Czasami człowiek siedzi i dłubie dosłownie w historii. Wiem, że to nie w tematach kanału, ale to tak mnie też gdzieś wciągnęło, bo pozwólcie. Bo jest to tradycja. Coś takiego, czyli piszczałka góralska, żeby powstało, musi być coś takiego. Z tego będzie jednootworowa, tak mi się wydaje. I jak widzicie, na wylot trzeba to grube cosik przedudrać. I właśnie to sobie czynię troszeczkę. Pozwolicie, że porobiem. I tak se dudrom. O tyle to przyjemność sprawia, jak człowiek coś zrobi sam, to mu to straszną satysfakcję daje. Można kupić, można zamówić, ale ja wychodzę z założenia, można zrobić, tak jak i wiele innych rzeczy, bo to, czego człowiek się nauczy, nigdy mu nie zostanie odebrane, a tylko będzie procentować. Jak widzicie, tu jest taki Hipolicie pręcik i tu się robi dziurka. Żeby ta dziurka się zrobiła, to tam trzeba przepchać takiego wariota, bo drugi wariat potrafi go zbić, a robię to pierwszy raz w życiu, więc problemy są. Ale jak już dojdę do wprawy, to powiem wam tak, to będzie chciał, to zrobię piszczałkę. Razem z Łukaszem będziemy dudrać. No i to się właśnie tak fajnie zbiło. Ruch posuwisty, niektórym znany. No ale co zrobić? Co zrobicie, chrzasne? Nic nie zrobicie. Albo próbujecie coś wydudrać, albo nie wydudracie. No już prawie jesteśmy na drugiej stronie jeziora.
O, widzicie? A kuku. I teraz trzeba to tak zrobić, coby to przebić, coby to wyciągnąć. O. Niby stolarka nie dla wszystkich, niby to wszystko takie trudne, takie skomplikowane. Mnie to się wydaje, że to jest kwestia podejścia do sprawy. To jak się chce, to i z gówna badu kręcisz. Może się komu to spodoba. Może kto se spróbuje sam coś takiego, jak myślał o tym, coby se to zrobić. Wydudro. Jak widzicie, udało się przebobrować. Ale jedna rzecz, której nie uniknąłem i dobrze, że dłuższe mam, to jest to pęknięcie. Ona musi być obcięta, bo jest i tak za długo, bo to będzie na D. Więc to, co mi pękło, o tyle będzie krótsze, więc chwała Bogu za telo ino. Zobaczymy, jak to będzie grać. Będziemy dalej dudrać z Łukaszem, moim mentorem, nauczycielem Hani. A co z tego wyjdzie? No, obserwujcie, jak was to interesuje, bo to jest historia. To jest historia góralszczyzny, to jest historia tradycji, do której jestem przywiązany. Pozdrawiam, plusikujcie, do zobaczenia.